Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa i moim gościem jest pan doktor Jerzy Milewski, lekarz, przedsiębiorca i do nie, nie, niedawnego czasu członek Narodowej Rady Rozwoju przy prezydencie R P, tak?
Tak.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Panie doktorze, no, chciałbym najpierw zapytać o sprawy związane ze służbą zdrowia. Jaka jest kondycja służby zdrowia? I pamiętam, niedawno była pandemia. Pan był jeden z nielicznych, który miał, który miał odrębny, taki odrębne spojrzenie na te szczepienia i tak dalej, podobnie jak gubernator Florydy, gdzie praktycznie tam nie było żadnego lockdownu. Proszę najpierw to wyjaśnić, jak to, jaka jest pańska ocena z tym związana.
Zacząć od kowida czy od systemu opieki zdrowotnej?
Może od kowida, bo to jest trudny temat.
Od kowida. Tak, to jest temat trudny i bardzo szeroki, ale od początku no, poczułem, że coś jest w tej materii nie tak, bo deklarowane działania i ich uzasadnienie wydawało mi się od początku być bezzasadne. To nie było oparte o rzetelną naukę, o jakieś rzetelne dane, tylko o jakąś propagandę, która była siana przez instytucje typu W H O i, i, i pozostałe. Więc od początku postanowiłem śledzić to wszystko, aż do dzisiaj, kiedy już mamy post factum wiele, wiele danych, danych zresztą oficjalnych z takich instytucji jak Główny Urząd Statystyczny czy Ministerstwo Zdrowia. I z tych danych wprost wynika, że nie było żadnej strasznej choroby wirusowej, którą uczyniono powodem do ogłoszenia pandemii.
Czy, czy to globaliści wymyśleli, czy ci, którzy chcieli zarobić na tym?
No tego niestety, niestety tego nie wiem, bo nie ma żadnych danych w przestrzeni publicznej na ten temat, ale logika pokazuje, że na pewno wiele instytucji, firm na tym zarobiło. Można przypuszczać, że niektóre środowiska, które aspirują do tego, żeby być ośrodkami opiniotwórczymi, zrobiły swój interes, ponieważ udało się skutecznie świat przestraszyć. Udało się przestraszyć ludzi, udało się przestraszyć instytucje naukowe, udało się wymusić pewne zachowania administracji poszczególnych państw, no co wydawało mi się, że to nie może się wydarzyć, to jest niebywałe. Polska przecież też dysponuje aparatem, który powinien takie rzeczy być w stanie błyskawicznie zweryfikować. Mieliśmy, mieliśmy sytuację, kiedy na początku, kiedy pojawiły się różne niepokojące informacje ze świata, to przecież minister zdrowia, który no, tak się przypadkiem złożyło, że był bardzo, że tak powiem, <laughs> wąsko specjalistycznym lekarzem, a obecny minister w ogóle nie jest lekarzem, udało się, oni, oni mogli skorzystać z instytucji, które powinny być w pełni kompetentne w tym zakresie, takie instytucje jak Główny Inspektorat Sanitarny czy P Z H. Te instytucje powinny ministrowi błyskawicznie wyjaśnić, tak, od tego ma te instytucje, że powinny mu wyjaśnić, że sytuacja nie wygląda tak jak w przekazach publicznych, jak w komunikatach idących z W H O czy podobnych instytucji.
Bo od tego ma te instytucje doradców.
Tymczasem to się nie zdarzyło. Nie oczekuję tego od premiera, żeby na ten temat merytorycznie wiedział wszystko, ale premier powinien był pytać ministra zdrowia, a minister zdrowia te instytucje o to, jak jest. I okazało się, że zostaliśmy wprowadzeni dramatycznie w błąd, a główną winę ponoszą te instytucje, które merytorycznie odpowiadały za ocenę sytuacji. Reszta, no to już jest kwestia dyskusji politycznej i na tym się nieco mniej znam.
No, tak jak wspomniałem, gubernator Florydy nie miał zupełnie inne zdanie, no i podobnie jak, jak pan doktor. Proszę powiedzieć teraz, jak pan ocenia obecną służbę zdrowia,
No, pff, na temat służby zdrowia kilka razy w życiu trochę, że tak powiem, próbowałem wnieść własnego wkładu w naprawianie tego, tego systemu. Ten system widzę z kilku perspektyw. Po pierwsze, no, z perspektywy lekarskiej, bo po studiach pracowałem przez kilka lat w klinice jako, jako lekarz frontowy na, w klinice uczelnianej. E, więc miałem do czynienia i z leczeniem chorych, i z wychowywaniem studentów, i jako taki, tak, praktyczny, praktyczny pracownik.
czyli jako pracownik naukowy.
Później, później, żeby utrzymać rodzinę, a nie musieć wyciągać ręki do pacjentów, zająłem się budową firm kolejnych, które działały w tej przestrzeni medycznej, farmaceutycznej, więc widziałem od strony biznesu system opieki zdrowotnej. No i trochę potem też, szczególnie za czasów pana ministra Religi, miałem okazję zobaczyć od strony publicznej system, więc śmiem twierdzić, że mam dość szeroki ogląd tego, tego obszaru. I no, Nie mogę pogodzić się z tym, że ten obszar, który przez ludzi jest traktowany jako jeden z najważniejszych, jak się robi sondaże, prawda, na temat tego, co dla ciebie najważniejsze jest, to prawie każdy odpowiada, że zdrowie.
Tak, bo wielu ludzi, y, wiemy nawet ci, którzy są słabo wierzący i tak dalej, nie mówią, że zbawienie najważniejsze, ale zdrowie.
Tak. Mhm. Tak, a później zdrowie. Tak jest.
Zdrowie, no i tak, i to zdrowie jest ważne dla ludzi,
No właśnie, a tymczasem politycy w jakiś no, dramatyczny sposób nie umieją sobie z tym poradzić. Proste rezerwy do zrobienia w systemie, naprawienia w systemie opieki zdrowotnej są, są bardzo łatwe. Ale no, trzeba rozumieć, na czym polega medycyna, na czym polega system opieki zdrowotnej. Tymczasem no, do, y, mamy często takie sytuacje, że w, w kierownictwie Ministerstwa Zdrowia jedynym lekarzem, a w zasadzie chirurgiem jest pan minister Kraska. Cała reszta to nie są lekarze. W N F Z-cie nie mamy na czele lekarza, w GIS-ie nie mamy na czele lekarza, w, jako dyrektorów największych szpitali często nie mamy lekarzy, więc mamy system zarządzany przez ludzi, którzy nie są fachowcami.
którzy nie są fachowcami, to straszne,
Ja rozumiem, że lekarze też nie są doskonali, bo często kuleje u nich wiedza ekonomiczna, prawna i tak dalej, ale to trzeba jakoś skomponować. Tymczasem obecnie mamy deficyt tej wiedzy i mamy taki stan rzeczy, że prawicowa władza, która dzisiaj rządzi w Polsce, na którą czekaliśmy, od ośmiu lat nie zrobiła prawie nic,
żeby zreformować.
żeby zreformować. Tak? Jednym z celów miało być właśnie rozpoczęcie poważnej reformy, takiej propacjentowskiej, tak? Zrobienie takich zmian w systemie, żeby pacjenci wreszcie mogli odetchnąć. Tymczasem no, ostatnie <laughs> informacje, jakie do mnie docierają, no, są już załamujące zupełnie, bo okazuje się, że N F Z zwiększył e, świadczeniodawcom ilość punktów za procedury, co skutkuje takim efektem, że ta, za tą samą procedurę oni dostają więcej punktów. Ale tym samym szybciej wyczerpują limity. Czyli mówiąc krótko, szybciej nie mają już przestrzeni na przejmowanie kolejnych pacjentów. Więc zamiast robić rzeczy, które zwiększają zdolności przerobowe całego systemu, to takimi ruchami się je wręcz zmniejsza.
No bo nieraz sam mam na sobie doświadczenie, jak żeby się umówić e, do jakiegoś specjalisty e, przez N F Z, no to trzeba czekać kilka miesięcy, to człowiek idzie do prywatnego.
No, nie każdego stać niestety na to, a politycznie rzecz biorąc, w programie PiSu przed dwa tysiące piętnastym rokiem miałem przyjemność uczestniczyć w, częściowo w tworzeniu tego programu dla zdrowia. Są zapisane rzeczy, których dzisiaj się nie realizuje.
No więc ja tego nie rozumiem. Nie wiem, dlaczego tak musi być. Naprawdę dość prostymi ruchami dałoby się poprawić los pacjentów.
Czyli powinien pan być jednym słowem ministrem zdrowia, nie, ale to żartuję sobie, ale tacy ludzie powinni być, no i tyle.
A nie, nie. Do tego się, do tego się nie palę, bo tak, ale powinni być ludzie, którzy przynajmniej chcieliby słuchać, którym można by coś poradzić, pomóc, a tak się nie dzieje.
Tak. Pan wspominał jako przedsiębiorca, pan utworzył chyba firmę farmaceutyczną, tak? Proszę powiedzieć, jaka historia była, bo teraz byłby pan chyba gigantem, gdyby nie jakieś, nie wiem co, co popsuło.
No właśnie, tak, turbulencje. Znaczy w życiu zakładałem kilka firm w obszarze medyczno-farmaceutycznym. Największą firmą była firma, która była jedną, jedną z wiodących w Polsce hurtowni leków. No i to oczywiście nie pasowało do, do oglądu rzeczywistości jakichś ciemnych mocy w Polsce, ponieważ w momencie, kiedy byliśmy jedną z powiedzmy pięciu największych firm w tej branży, a aplikowaliśmy do dalszych wzrostów, bo dobrze nam szło, no nagle okazało się, że jesteśmy zaatakowani w ciągu roku stoma kontrolami skarbowymi, sto kontroli skarbowych w ciągu roku przeszliśmy.
Niesamowite.
To niestety nas nie powaliło. No więc na końcu banki dwa finansujące nas zaczęły się wycofywać z finansowania, mimo że nie mieliśmy ani złotówki zaległości w stosunku do tych banków. Więc należy się domyślać, że przyczyny leżały gdzieś indziej. No udało nam się o tyle obronić, że firma nie upadła, ale musiała wycofać się z rynku, no bo w tych okolicznościach nie dało się dalej działać. Po tym doświadczeniu uznałem, że trzeba szukać takiego obszaru, który byłby trudniej dostępny dla tych ciemnych mocy. I w międzyczasie jeszcze tam brałem udział we współtworzeniu kolejnej firmy na, działającej na rynku medycznym, ale ostatnią firmą, którą tutaj zakładaliśmy, to była firma, która zajmowała się biologią molekularną, biotechnologią, czyli taką specjalistyczną i też firmą, która dążyła do tego, żeby prowadzić badania naukowe i je komercjalizować.
Czyli wybitnie specjalistyczna firma.
No i ta firma zakończyła naszą historię sukcesem, ponieważ no, doszło do takich spektakularnych wyników, które spowodowały, że dostaliśmy fantastyczną ofertę od jednej z wiodących na świecie firm z tej branży. No i zrobiliśmy transakcję, sprzedaliśmy firmę z, jak mówię, no, pełnym sukcesem, bo kupujący był bardzo zadowolony, że uzyskał te technologie, które żeśmy wypracowali przez kilkanaście lat. My byliśmy zadowoleni, bo cena była bardzo wysoka, a pracownicy dostali szansę pracy w jednej z najlepszych firm w tej branży na świecie.
Czyli e, gdyby poprzednia firma nie była e, sekowana, że tak powiem, to też by się rozwinęła bardzo, tak samo jak tutaj.
Na pewno, znaczy ona się rozwinęła i to był, i to był jej problem, <laughs> dlatego że stała się realnym konkurentem, tak.
No wiem, ale... Czyli ktoś, e, e, konkurencja was zniszczyła i to jest...
Znaczy pewnie nie konkurencja, tylko protektorzy konkurencji.
No zgoda, zgoda. Jak pan ocenia obecnie e, sytuację w kraju Polski, e, kondycję gospodarczą e, i co, da, e, co można zrobić?
No. To, o czym czuję się zobowiązany powiedzieć, no to to, że yy, największym czynnikiem, który dzisiaj boli Polaków, jest inflacja. Inflacja, prawda, która dzisiaj jest kilkunastoprocentowa, ale to trwa już, już jakiś czas i będzie trwać jeszcze. A to wszystko razem, nie wiem jak to w procentach wyrazić, ale to jest co najmniej dziewięćdziesiąt procent tego haraczu, który płacimy w postaci inflacji, pochodzi z absurdalnego zarządzania w czasie pseudo-pandemii covidowej. Wtedy dokonano, że tak powiem, działań, które można symbolicznie określić paleniem pieniędzy. Wydano setki miliardów, i to grube setki miliardów, na rzeczy zupełnie niepotrzebne, które spowodowały dewaluację pieniądza, który no, dzisiaj ma tą wartość przecenioną poprzez inflację. Dlatego spłacamy długi wynikające z absurdalnych decyzji, których, jak powiedziałem wcześniej, praprzyczyną był brak wywiązania się z obowiązków przez instytucje, które miały obowiązek w tej kwestii informować rząd i diagnozować właściwe sytuacje, a tego nie robiły.
Czy jakieś głowy poleciały?
Głowy nie poleciały, nie słychać, żeby leciały, a jeśli tak się nie stanie, jeżeli to nie zostanie rozliczone, niestety to będzie oznaczało, że jesteśmy znowu narażeni na kolejne tego typu dramaty. Więc obowiązkiem wszystkich, którzy mają na sercu sprawy publiczne, jest rozliczyć to, co się stało w ramach tego dramatycznego wydarzenia.
I jak pan widzi uzdrowienie gospodarki, uzdrowienie zdrowia? No powiedzieliśmy, że to jest sprawa bardzo ważna. Co należałoby zrobić?
No, pierwszym krokiem jest postawić właściwą diagnozę tego, co się stało, prawda? Czyli powtórzę się, należałoby dojść do prawdy na temat tego, co się wydarzyło, wyciągnąć wnioski, ewentualnie konsekwencje, być przygotowanym, żeby nie powtarzać tych samych błędów.
I na nowo budować, prawda?
I na nowo budować. Ja wierzę w przedsiębiorczość, kreatywność Polaków. Wystarczy im nie przeszkadzać. Wystarczy trzymać właściwe zasady, możliwość konkurencji, która jest konkurencją fair, a nie jest oparta na różnych znowu grach mających swoje korzenie gdzieś w przeszłości, prawda, i różnych sitwach, które się posila, po, po, posługują wsparciem różnych organizacji, środowisk, które no, wywodzą się z czasów, kiedy Polska była okupowana przez Związek Sowiecki.
Powiedzieliśmy o istotnych sprawach, zdrowiu, gospodarki i krótko na koniec o sprawach moralnych. E, wiemy, że, że sprawy moralne są atakowane, rodzina jest atakowana, nawet święty papież Jan Paweł drugi. Jak pan to wszystko ocenia?
No, ka- każdy, kto próbuje cokolwiek widzieć, no musi to zauważyć, prawda, że jest jakaś prawidłowość w tym działaniu, jest jakaś intencja osłabiania naszej, naszej siły moralnej.
I
A co powinniśmy robić? Powinniśmy jednak uparcie nie poddawać się i dążyć do prawdy. Dlatego każda taka sytuacja, która jest kłamstwem, które ma nas koniec końców zniewolić, no powinniśmy umieć jej przeciwstawić i nie bać się. Też tu wrócę do, jeszcze raz do pandemii. No, głównym takim mechanizmem, który, który był nieludzki w czasie tej pandemii, było generowanie strachu, generowanie lęku. To działało i na kondycję psychiczną, i na kondycję zdrowotną ludzi, i też no, osłabiło nas wobec różnych innych sytuacji, w których my mamy być coraz silniejsi, nie bać się, tak jak nasz święty papież do nas apelował.
Jan Paweł.
Pamiętajmy o tym, prawda, co on do nas mówił. I też przypomnę, że, że Jan Paweł drugi był promotorem miłosierdzia Bożego.
No właśnie o tym chciałbym na końcu powiedzieć, bo pan był jednym z inicjatorów filmu.
Więc wrócimy tego jeszcze.
Proszę o nim opowiedzieć.
Tak, tak. No właśnie, to jest taka historia, gdzie, gdzie byłem też inicjatorem spotkań środowiska konserwatywnego, specjalistów z zakresu gospodarki. Te spotkania robiliśmy przez ostatnich kilka lat w Płocku, sanktuarium Matki Bożej Bożego Miłosierdzia. Tam, gdzie siostra Faustyna miała pierwsze objawienia, więc byliśmy w wyjątkowo uduchownionym miejscu. No i właśnie tam przyszło mi do głowy, że, że no czymś niebywale ważnym byłoby pokazać ludziom w Polsce, ale też i na całym świecie historię tego zdarzenia. I bardzo pięknie wymyślił pan Grzegorz Górny, który jest reżyserem tego filmu, żeby dać mu tytuł Big Bang Bożego Miłosierdzia, i ten Big Bang wydarzył się w Polsce. Nie ma piękniejszego oblicza Polski niż to właśnie oblicze.
Czy on jest też wyświetlany w innych krajach?
Ten film został pokazany w pierwszym programie Telewizji Polskiej w Niedzielę Miłosierdzia. Teraz jest dostępny na V O D.
No ale staramy się jeszcze, żeby został przetłumaczony na język angielski, być może kilka innych języków, tak żeby go udostępnić świat, żeby był e, narzędziem edukacji ludzi na całym świecie na temat miłosierdzia Bożego, a przy okazji na temat Polski.
No bo w zasadzie tam, gdzie kończy się sprawiedliwość, to jest miłosierdzie. I wiemy, że wielu ludzi wraca do tych korzeni, jakże wielu ludzi nawraca się, e, no, są zafascynowani Bogiem, a widzimy, e, to jest taka nadzieja, e, kiedy ludzie mm, uciekają się do miłosierdzia, nawet dla tych ludzi, którzy przechodzą na tamten świat. E, akurat chcę powiedzieć, że mojej inicjatywy powstała taka, mm, e, założyliśmy kilka lat temu w rocznicę śmierci papieża. E, przez Skype'a można <clears throat> włączyć się do koronki do miłosierdzia i do modlitwy różańcowej. Jak wejdziemy na taki portal right part kropka org, jest w sześciu językach, łącznie z polskim, w Chinach nawet nas oglądają, tam jest link do tego, jak ktoś będzie chciał się włączyć, ja nieraz samochodem jadę, bo nie zawsze może być, ale nigdy nie przerwaliśmy tego. I ludzie właśnie odmawiają koronkę do miłosierdzia i modlitwę różańcową gdzieś tam z Grecji, z Niemiec, z Polski, w większości po polsku, czasami po grecku. Także,
Więc mam nadzieję, że obejrzą chętnie też ten film.
a no właśnie, też chętnie polecę tym ludziom.
A, a, a na marginesie to jeszcze tylko dodam, że dzisiaj mamy urodziny Ojca Świętego.
A no właśnie, to, to w dniu dzisiejszym jest emitowany nasz wywiad, dlatego chcielibyśmy bardzo pozytywnie wszędzie mówić o świętym papieżu Janie Pawle drugim, którego wiemy, że atakują ci ze stacji telewizyjnej, którzy praktycznie założyciele kolaborowali ze Służbą Bezpieczeństwa, która wiemy robiła ścieżki zdrowia, katowała ludzi i tak dalej. Panie doktorze, cieszę się, że, że znalazł pan czas, że mogliśmy porozmawiać i o służbie zdrowia, i o gospodarce, i również o miłosierdziu, o wartościach. Dziękuję Państwa. Moim gościem był pan doktor Jerzy Milewski, lekarz i przedsiębiorca. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, bardzo dziękuję. Dziękuję za możliwość spotkania w tak ekskluzywnym medium, w którym można mówić wszystko, co się uważa za ważne. Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.
Szczęść Boże.